Zostałeś wydziedziczony w testamencie po śmierci najbliższej osoby i myślisz sobie, że tak naprawdę nic już nie możesz zrobić, nic ci się nie należy, sprawa została zakończona. Nic bardziej mylnego. Jeżeli nie minęło 5 lat od otwarcia testamentu, masz jeszcze możliwość, żeby coś zdziałać. Możesz podważyć powody wydziedziczenia, które wskazał zmarły w testamencie, bo to nie można sobie tak, jak widzimisię, kogoś wydziedziczyć. Muszą być określone powody, które są wskazane w przepisach. Jeżeli nie zgadzasz się z tymi powodami, są one nieprawdziwe, możesz takie wydziedziczenie próbować podważyć. Druga istotna sprawa, pamiętaj i wiedz o tym, że jeżeli ty zostałeś wydziedziczony, a masz dzieci, to prawo do zachowku przechodzi właśnie na te dzieci. Jeśli to dziecko jest małoletnie, to zachowek, który mu przysługuje, będzie nawet większy niż twój zachowek, bo tobie przysługuje jako dorosłemu 1/2 udziału, jaki otrzymałbyś w spadku, gdyby nie testament, natomiast dziecku małoletniego przysługuje 2/3 takiego udziału, więc jest to wyższy udział. I jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Osób małoletnich, a szczególnie do 13 roku życia, wydziedziczyć nie wolno. Nie ma takiej możliwości, sąd na to się nigdy nie zgodzi. Jeżeli podobają Ci się moje filmiki, oczywiście obserwuj profil po więcej, zapisz sobie ten filmik na później, żeby do niego móc ewentualnie wrócić. Napisz też komentarz, czy miałeś taką sytuację, że zostałeś wydziedziczony w testamencie i co zrobiłeś, czy nic nie zrobiłeś na przykład.